4 marca 1942 roku. Może w żadnym mieście na świecie nie można z taką pewnością powiedzieć, że wszyscy mówią, jak w Paryżu. Tu rzeczywiście wszyscy mówią i jeszcze jak. Do tego wyłącznie o tym, o czym wszyscy. <laughs> Nie ma innego tematu. Dziś od samego rana wszyscy mówią o wczorajszym bombardowaniu. Na ulicy, na peronach metra, w autobusach nie słyszy się nic innego. Już każdy coś wie, już ktoś był i widział, już każdy z każdym sprzecza się i dyskutuje. W gazetach jest tylko krótka notatka o bestialskim napadzie Anglików na ludność i zabudowania cywilne jednego z przedmieść Paryża. A że w tej dzielnicy nie ma niestety ani kościołów, ani szpitali, więc wszystko skupiło się na biednym Muzeum Porcelany Sewrskiej. A niech! Krzywdy nie będzie, jak tam trochę tych olbrzymich i strasznych wazonów pęknie. Ale i tak wszyscy wiedzą, że chodziło o co innego. Alarmu nie było. Ludzie nie zdążyli się pochować. Są ofiary. Trudno. Na ogół panuje zadowolenie i pomimo szeptów o 2000 zabitych, ogół aprobuje ten krok. Gdzieniegdzie słyszy się ludzi mówiących z oburzeniem, ale są to raczej wyjątki. Poza tym, pod wpływem tego pierwszego zdecydowanego posunięcia Anglików obudziły się nadzieje wiosenne. Paryż kipi, wszyscy mówią. Mówią, że Anglicy bombardowali bombami atomowymi. Ils ont jeté des bombes atomiques. Wracałem dziś z pracy z P, inżynierem i lotnikiem. Dyskutowaliśmy te pogłoski. Twierdzi, że to niemożliwe, że prawdopodobnie były to bomby o dużej sile wybuchowej, że być może używa się jakichś nowych środków wybuchowych, ale nic nie jest niemożliwe.
Louis de Broglie opisuje w L'avenir de la physique, że gdy jądro atomu uranu jest bombardowane przez neutrony, podlega rozbiciu, a jego rozkładowi na jądra lżejsze towarzyszy emisja neutronów, które zasadniczo mogą z kolei spowodować rozbicie innych, sąsiednich atomów uranu. Nie ma żadnego powodu wątpić, że rozbicie raz rozpętane w pewnym punkcie masy uranu nie mogłoby postępować dalej i spowodować olbrzymiego uwolnienia energii. Obliczenia zostały porobione w odniesieniu do tego rozprzestrzeniania się rozbicia, propagation de la désintégration, w masie uranu i wykazały, że realizacja tego nie jest a priori niemożliwa, mówi de Broglie. Niewiele z tego rozumiem, ale wyobrażam to sobie jako wielki skład amunicji. Wybuch jednego pocisku może spowodować wybuchanie sąsiednich, w sumie cholerny wybuch. De Broglie pisze, rozważając trudności takiego eksperymenciku, jest oczywiście pożądanym zrealizować doświadczenia, które pozwoliłyby na poczynienie postępów w fizyce nuklearnej, physique nucléaire. Lecz jest rzeczą równie pożądaną, aby po przeprowadzeniu tego rodzaju doświadczeń pozostali jeszcze ludzie mogący wykorzystać ich wyniki. Pasjonujące. Powinni spróbować. Rozpieprzyć ten cały świat i przynajmniej byłby na zawsze spokój. Wszystko jest możliwe. Rozwój techniki jest tak niesamowicie szybki, przyspieszenie jest tak szaleńcze, że niczego nie da się wykluczać. Wojna wzmaga to jeszcze bardziej, do tego stopnia, że konsjerżki mówią już o bombach atomowych. 5 marca 1942 roku. Wczoraj przyrządzono gulasz i dzisiaj dostaliśmy wszystkie wiadomości w odpowiednim sosie.
Pojutrze odbędzie się pogrzeb ofiar, z którego robi się wielką i niesmaczną komedię. Dzień pogrzebu będzie dniem żałoby narodowej. Na Place de la Concorde stawiają symboliczny katafalk. Dzień ten będzie wolny od pracy pour donner la possibilité à tous de manifester leur solidarité et exprimer le dedans, etc., etc. Dostałem dziś nareszcie nowe opony do roweru. 120 franków i dwie paczki papierosów. Trzeba teraz grata odnowić, bo ledwo dyszy. Ale koniec z metrem, w którym może człowieka tknąć apopleksja. To najważniejsze. Gazety są wspaniałe. La France meurtrie. La barbarie anglo-saxonne. Le peuple français et l'ouvrier français en deuil. Ale ani słowa o tym, że chodziło o Renault i że Anglicy rozwalili na amen te wielkie zakłady. Oni celowali w quartier d'habitation, w Muzeum Porcelany Sewrskiej. Ludzie nie dają się zatumanić. Przede wszystkim nie było alarmu. Poza tym przed bombardowaniem przeleciał nad fabryką i pobliskimi domami angielski samolot Syrena. Niemcy nie puszczali do schronów, a wtajemniczeni dodają. Gdy Anglicy już odlecieli, przyleciały dwa niemieckie samoloty i zrzucały bomby na domy mieszkalne. Naumyślnie. Vous comprenez? Trudno. To jest wojna i ofiary muszą być. Co Anglicy mają robić? Spokojnie patrzeć, jak Niemcy fabrykują czołgi i samochody u Renault? Ludzie ubolewają bardzo nad ofiarami, których liczba wzrasta z dnia na dzień w miarę poszukiwań. Ale cóż robić? Czasem prosty argument bywa wspaniały. Słyszałem dziś w bistrze. Ktoś coś zaczął mówić, że jednak Anglicy nie powinni, że niech lepiej latają nad Niemcami, qu'ils nous foutent la paix.
Na to jakaś prosta kobiecina: to wszystko jest z naszej winy. Żeby tu nie było Niemców, to Anglicy nie bombardowaliby. Anglicy w ulotkach i przez radio zapowiedzieli następne.